Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. W tym filmie ponownie zabiorę was do metra, postapokaliptycznego uniwersum stworzonego przez Dmitrija Głuchowskiego. Opowiem w nim o Aurorze, pociągu, którym Artem, nasz protagonista wraz z żoną i towarzyszami broni z zakonu Sparty uciekł z Moskwy i ruszył w podróż przez zrujnowaną przez wojnę nuklearną Rosję w grze Metro Exodus. By zrozumieć sens tej podróży, należy przede wszystkim wiedzieć, kim byli niewidzialni obserwatorzy i jaki mieli wpływ na moskiewskie metro. To pojęcie dosyć mocno przybliżyłem w jednym z poprzednich filmów, link do niego znajdziecie w komentarzu pod tym, ale w skrócie powiem wam, że był to gabinet cieni, grupa ludzi, pod kontrolą której znajdowały się wszystkie najważniejsze frakcje w metrze. Polis, Hanza, Czwarta Rzesza, Linia Czerwona, czy też Zakon Sparty oraz ich przywódcy, wszyscy stanowili marionetki w rękach obserwatorów. Ci wmówili liderom, że trzecia wojna światowa nigdy się nie skończyła, a obce wojska okupują kraj. By uchronić populację Moskwy, należało utrzymać wszystkich mieszkańców w przekonaniu, że poza nimi nikt nie przetrwał, dla ich własnego bezpieczeństwa. Zagłuszano wszelkie transmisje radiowe, a każdy, kto próbował przekroczyć granice strefy zakazanej, z jakiejkolwiek strony lądował w masowym grobie. Jeden człowiek, nasz drogi Artem, czuł, że informacje o tym, że moskiewskie metro to ostatni bastion cywilizacji, są kłamstwem. Już wcześniej natknął się na poszlaki sugerujące, że ludzie przetrwali na całym świecie. Nieustannie nasłuchiwał radia. Podczas jednej z podróży po ruinach miasta natknął się wraz z żoną na jadący pociąg. Nie mogąc uwierzyć w ten widok, Ania i Artem zaczęli go gonić. Po kilku niemiłych perypetiach oboje trafili do stacji meteorologicznej Hanzy zbudowanej na terenie dawnej zajezdni kolejowej. Tam też odkryli szokującą prawdę o obserwatorach oraz ich wpływie na frakcje w metrze. Nasz protagonista, Anna oraz Jermak, czyli mężczyzna, który pomógł im stamtąd uciec, zostali uratowani przez oddział Spartan dowodzony przez młynarza. Ten musiał wybrać, zachować lojalność wobec obserwatorów, skazać na śmierć członków rodziny i pozbyć się szacunku własnych ludzi, czy też sprzeciwić się mocodawcom. Wybór był trudny, lecz raczej oczywisty. Zdecydował się poprzeć córkę i jej męża, jednak pozostanie na miejscu nie wchodziło w grę, jedynym wyjściem była ucieczka. Niewidzialni obserwatorzy nie puściliby płazem tego aktu zdrady. Najlepszym wyjściem była podróż do Jamantau, bunkra, w którym mógł ukrywać się prawdziwy rząd Federacji Rosyjskiej. Młynarz liczył na jego pomoc. Oczywiście to dosyć mocno skrócona wersja tej historii, lecz chyba nie przyszliście tutaj słuchać streszczenia prologu gry, co? Mniejsza z tym, wewnątrz budynku znajdowała się stara lokomotywa. Była zasilana węglem, lecz z możliwością wykorzystania zamiast niego oleju napędowego. Czerwona gwiazda na przedzie sugeruje, że pamiętająca czasy Z S R R. Związek Stacji Linii Okrężnej wykorzystywał ją do transportu towarów i ludzi między swoimi placówkami. Była najlepszą opcją na opuszczenie miasta. Jej śladem ruszył pościg w postaci pociągu pancernego, lecz został on zniszczony przez Artema.
Aurora to nazwa nadana parowozowi przez idiotę, na cześć rzymskiej bogini świtu oraz krążownika, z którego strzał według komunistycznej propagandy stanowił początek rewolucji październikowej. Początkowo pociąg składa się z samej lokomotywy, na kolejnych etapach gry dochodzą do niego nowe elementy. W okolicach Wołgi zdobywamy wagon pasażerski oraz drezynę Kriesta. Na Morzu Kaspijskim dochodzi cysterna kolejowa oraz platforma na pojazdy. W Martwym Mieście natomiast pług śnieżny. Przejdźmy teraz do załogi. Pociąg pełni funkcję bazy wypadowej dla działań Artema i pozostałych Spartan w terenie. To na jego pokładzie możemy porozmawiać z pozostałymi członkami załogi, a także zadbać o swój sprzęt. Trasa, którą przebywa, zaczyna się w Moskwie, a kończy w okolicach jeziora Bajkał. Po drodze odwiedziliśmy Saratów, rządowy kompleks Jamantau, pozostałości po Morzu Kaspijskim, północny Kazachstan i okolice miasta Burabaj, a także Nowosybirsk. Trasę pokonano w ponad rok. Trwałoby to o wiele szybciej, lecz przygody po drodze i częste przystanki mocno ją wydłużyły. Teraz pozwólcie, że przejdę do załogi. Na czele grupy stał Światosław Konstantynowicz Mielnikow, pseudonim Młynarz, legendarny dowódca zakonu Sparty chroniącego mieszkańców metra przed mutantami, ojciec Anny i teść Artema, były pułkownik G R U, czyli rosyjskiego wywiadu. Podczas bitwy o D sześć stracił obie nogi, lecz zastąpiono je protezami, dzięki którym mógł chodzić. Początkowo był sceptyczny wobec marzeń zięcia o znalezieniu nowego domu dla mieszkańców metra, lecz jak się okazało, po ostatniej bitwie skontaktowali się z nim niewidzialni obserwatorzy i opowiedzieli swoją bajkę. Młynarz czuł się w obowiązku służyć rządowi, za którego ci się podawali. Na początku bał się, że po drodze Aurora może natknąć się na siły NATO, lecz żadnych nie było widać. W końcu dotarło do niego, że wszystko, w co wierzył, było kłamstwem. Podróż do Jamantau okazała się katastrofą. Wszystkie doświadczenia po drodze mocno zrewidowały jego poglądy. Dalej. Idiota, prawdziwe imię Siergiej. Wbrew temu, jak go nazywano, okazał się być bardzo inteligentnym człowiekiem. Interesował się filozofią i historią. W szeregach Spartan pełnił rolę szyfranta, kryptologa i informatyka. Był niezwykle lojalny wobec swego dowódcy oraz idei, o które walczył jego zakon. Jednocześnie od samego początku krytycznie podchodził do sprawy okupacji Rosji przez obce wojska i tego, że gdzieś istnieje jakiś rząd. Najbardziej egzotycznym ze stalkerów, którzy wyruszyli w podróż Aurorą, był Sam, kapral Samuel Taylor, Amerykanin. Były Marines oraz weteran kilku konfliktów na Bliskim Wschodzie. Do Moskwy przybył, by pracować w ambasadzie Stanów Zjednoczonych jako ochroniarz. Podróż przez zniszczoną wojną nuklearną Rosję była dla niego świetną okazją, by spróbować wrócić do domu. Chciał dotrzeć do wybrzeży Oceanu Spokojnego, znaleźć łódź i popłynąć do Ameryki. Najwięcej przesiadywał w kuchni, gdzie przyrządzał dla wszystkich smaczne posiłki. Skoro już jesteśmy przy członkach załogi z zagranicy, należał do niej Damir. Urodzony w Kazachstanie, duży i silny mężczyzna, pełnił rolę medyka. Wraz z Aloszą i Kniaziem należał do drużyny zwiadowczej Artema. Bardzo chciał wrócić do kraju i zobaczyć, co spotkało jego rodaków oraz bliskich. Początkowo wstydził się mówić o swoim pochodzeniu, lecz z czasem przestał.
Kolejny, Nikołaj Tokariew, był rusznikarzem oraz technikiem. Większość podróży zabierała mu konserwacja broni oraz modyfikowanie i tworzenie nowych pukawek. Stworzył też kilka pancerzy. On, Jermak i Kriest dbali o dobry stan techniczny pociągu. Stiepan to dobra dusza Aurory. Pełen poczucia humoru, empatii i pozytywnej energii mężczyzna, świetny żołnierz oraz muzyk. Podczas podróży zakochał się w Kati, którą wraz z córką Nastią spotkaliśmy nad Wołgą. Kobieta pochodziła z niewielkiej wsi na południu Uralu, na miejsce przybyła wraz z mężem oraz kilkoma osadnikami. Ich marzenia o bezpiecznej przyszłości zrujnował kult rybiego cara. Jej mąż, tak jak wielu innych, został spalony żywcem. Pozostałych wygnano do walki z technologią. Katia i Mała były przetrzymywane, ponieważ kobieta podobała się przywódcy sekty. Między nią a Stiepanem dosyć szybko zaiskrzyło. Jako pierwszy wstawił się za nią u młynarza. Nie chciał pozostawiać jej wraz z córką na pastwę losu. Wierzył, że to wbrew ideałom zakonu. Kobieta na Aurorze pełniła rolę sanitariuszki. Uratowała życie Stiepanowi, gdy ten cierpiał z powodu odwodnienia podczas przygody w okolicy Morza Kaspijskiego. Tuż po tym mężczyzna się jej oświadczył. Jej córka Nastia to ulubienica wszystkich na pokładzie pociągu. Była radosna i ciekawa świata, od Spartan nauczyła się wielu przydatnych umiejętności. Miała wielu wujków i ciotkę Anię. Młynarz traktował ją jak wnuczkę. Alosza był specjalistą od przetrwania i członkiem drużyny zwiadowczej. Poznajemy go jako podrywacza i romantyka. Jego największym marzeniem było odnaleźć miłość. Pochodził z Cwietnego Bulwaru, zwanego największym burdelem moskiewskiego metra. Łamało mu się serce, gdy tylko widział, jak kobiety sprzedają swe ciała, by przeżyć. Podróż przez Rosję była świetną okazją ku temu, by odnaleźć tę jedyną. W okolicach tajgi mężczyzna poznaje Olgę, przywódczynię jednej z frakcji Dzieci Lasu, w której zakochuje się z wzajemnością. Kniaź lub też Igor Diukow to kolejny zwiadowca, najmłodszy ze Spartan, którzy wyruszyli w podróż Aurorą. Cechowało go ogromne poczucie humoru i ułańska fantazja, ale też okrucieństwo. Od zawsze widział w Artemie swojego idola, chciał być taki jak on, przez to często za bardzo wybiegał do przodu. Andrzej Iwanowicz Jermak, maszynista, pracował dla Hanzy od samego początku. Jego znajomość mechaniki oraz umiejętności prowadzenia pociągów zostały odpowiednio wykorzystane. Przez dwadzieścia lat pracował przy zagłuszarce. Czuł się źle z tym, że musiał odwracać wzrok, gdy ludzie przybywający do Moskwy ginęli tuż po przekroczeniu granicy strefy zakazanej. Był przyzwyczajony do kłamstw, najpierw rządu radzieckiego, a następnie rosyjskiego. Cały czas pracował dla złych ludzi. Gdy tylko nadarzyła się okazja do odpokutowania win, postanowił ją wykorzystać. Pomógł Artemowi oraz Annie w ucieczce ze stacji. Okazał się bardzo wartościowym członkiem załogi. Nie tylko dlatego, że potrafił prowadzić pociąg. Kriest to złota rączka pomagająca Jermakowi i Tokariewowi w dbaniu o dobry stan Aurory. Mężczyzna pochodził z tej samej miejscowości co Katia i Nastia. Silantius wysłał go, by walczył z demonami elektryczności. Młynarz od razu chętnie widział go w swojej załodze. Ten się odwdzięczył, wielokrotnie ratując nowych znajomych.
W Nowosybirsku spotykamy szeregowego Kiryła Chlebnikowa, młodego chłopaka, syna wysoko postawionego oficera speckomu, czyli sił obrony tamtejszego metra. Był on jedną z ostatnich żywych osób w mieście. Opowiada nam historię tego, co się w nim wydarzyło. Stracił ojca, a pozostanie na miejscu oznaczało dla niego śmierć, więc dołączył do załogi Aurory. Na koniec warto wspomnieć oczywiście o naszym protagoniście i jego żonie. Artem i Anna to tak istotne postacie, że chciałbym poświęcić im osobne filmy. Losy Aurory oraz jej załogi zależą od nas i od zakończenia, które udało się uzyskać. Tych kanonicznych nie znamy. Po drodze możemy stracić kilku towarzyszy. Jeśli wiecie, jak działa system karmy w metrze, to dobrze wiecie, jak tego uniknąć. Aurora nie pojawia się w książkach. Metro Exodus przedstawia alternatywną wersję historii opowiedzianej w metrze dwa tysiące trzydzieści pięć. I to by było na tyle. Ja bardzo dziękuję wam za to, że chcieliście mnie wysłuchać. Do następnego razu. Cześć!